Faktycznie piętnasta edycja Hanza Jazz Festiwal przed nami. Myślę, że wszyscy ci, którzy lubią muzykę jazzową, czekają na, na ten tydzień, tydzień święta jazzu. Cztery dni koncertów w Centrum Kultury sto pięć, dwie dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego Jam Session, czyli to, co jest chyba najpiękniejsze w muzyce jazzowej. Myślę, że koncerty, na które wszyscy czekamy, ale też druga część i to z tą tradycją absolutnie nie zrywamy, czyli warsztaty dla tych, którzy uczą się jazzu, dla tych, którzy chcą uczyć się od tych, którzy w jazzie już coś znaczą, coś, coś osiągnęli, którzy ten jazz uprawiają od wielu, wielu lat, zarówno wokalne, jak i instrumentalne warsztaty, które będą trwały od samego rana w Koszalinie, no a wieczorem oczywiście święto dla tych, którzy lubią jazz, lubią muzykę jazzową, posłuchać, posłuchać tej muzyki, trochę, trochę się oderwać i, i, i marzyć o, o takiej muzyce, która często nie znosi nut, a często jest improwizacją, ale jak jej słuchamy, to wspaniale brzmi. Więc wszystkich serdecznie zapraszam od dwudziestego trzeciego października, co codziennie w wieczorem koncerty w Centrum Kultury sto pięć, dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego Jam Session, pierwszy w rezerwacie, drugi w Centrali Artystycznej. Myślę, że cztery dni święta jazzu, ale przede wszystkim wspaniałej muzyki w czasie, który jest dla jazzu wymarzony, czyli jesienią.
Dwa słowa trochę historycznie. Cieszę się, że to jest piętnasta Hanza. Zaczynaliśmy piętnaście lat temu. To był projekt, który zainspirowali koszalińscy dziennikarze, Urząd Miejski w Koszalinie. Pierwszy projekt, jeśli chodzi o Hanzę, był złożony przez Urząd Miejski w Koszalinie do Interreg. Także to są środki. Centrum Kultury było realizatorem tego działania. Wcześniej były koncerty Jazz w Teatrze, także cieszę się, że ten projekt ruszył, że ten projekt jest. Dzisiaj ten projekt też jest finansowany z Interreg. To jest Park Rekreacyjno-Kulturowy Neubrandenburg i Koszalin. Także na wstępie też chciałem podziękować, bo piętnasta Hanza i nagrodą dla tej piętnastej Hanzy jest, chciałem panu prezydentowi podziękować, amfiteatr, bo w tym naszym amfiteatrze będzie taki dom kultury multimedialno-jazzowo-artystyczny, czyli grupy muzyków też będą mogły się spotykać, takie otwarte miejsce. Także mam nadzieję, że za dwa lata już te koncerty też będą mogły pojawić się w Koszalińskim Amfiteatrze. Tam też będzie można Organizować dżemy. W Centrum Kultury nie jest tak do końca do tego przygotowane.
Od dwudziestego trzeciego do dwudziestego szóstego października tutaj do Centrum Kultury sto pięć, ponieważ y, większość działań związanych z jubileuszową Hanzą będzie się odbywać właśnie w Centrum Kultury sto pięć. Koncerty, o których tu już panowie wspomnieli, będą odbywać się wieczorami od godziny dziewiętnastej. Koncerty, można powiedzieć, podwójne. Najpierw w czwartek koncert wykładowców, którzy będą prowadzić warsztaty, w piątek i w sobotę koncerty wa- uczestników warsztatów, którzy to będą niejako supportować gwiazdy główne, a te to, to są, to są zespoły międzynarodowe. Polskę w piątek dwudziestego piątego października reprezentować będzie zespół Orange Train, w którego składzie jest Tomasz Łosowski, perkusista, który w zeszłym roku gościł u nas na Hanzie i prowadził warsztaty perkusyjne. A tak to w środę już Alex Goodman Trio, trio z Nowego Jorku. Chciałem dodać, że to jest, to jest zespół, który gdzieś przeczytał o Hanzie w internecie i sami się do nas zgłosili, sami wysłali swoją ofertę, w zasadzie ich menadżerka. I jest to niezwykle miłe, niezwykle, niezwykle jakby podkreślające, powiedzmy, rangę Hanzy. Drugiego dnia, drugiego dnia jest Florian Arbenz and Wistel Brothers. Jest to australijsko-kubańsko-brazylijsko-szwajcarski skład, który no, przynajmniej z tych fragmentów, które są dostępne w internecie, jest dość ciekawą ma propozycję muzyczną. W piątek wspomniany Orange Train i na końcu Black Art Jazz Collective znowu ze Stanów Zjednoczonych. W składzie tegoż zespołu jest Jeremy Pelt, którego również mieliśmy okazję gościć w ubiegłym roku. I tak jak już pan prezydent wspomniał, w popiątkowym koncercie i sobotnim jam session jest bardzo duża, prawie trzydziestoosobowa delegacja, że tak się wyrażę, z Niemiec, która tu przyjedzie na warsztaty. Myślę, że na tych jam session będzie się dużo działo właśnie dzięki między innymi naszym gościom. Cóż, może jeszcze o warsztatach. Warsztaty instrumentalne prowadzić będą wykładowcy z Niemiec. Lutz Fuss-Angel, Sven Kalis i Arik Strauss. Każdy z nich inaczej ma podzielone te części warsztatowe, czego innego będzie uczył. Warsztaty wokalne prowadzi, myślę, że doskonale znana Dorota Miśkiewicz. Ideą tych wszystkich działań edukacyjnych jest to, by warsztatowicze, że tak się wyrażę, od pani Doroty Miśkiewicz mogli zaśpiewać przy akompaniamencie uczestników warsztatów z Niemiec, czyli jakby muzyczne połączenie międzynarodowe i, i, i występ przed Gwiazdą Wieczorną. Wydaje mi się, że będzie to, wydaje nam się, że będzie to ciekawa propozycja.